Jak kwitną stokrotki, to ja wiem, że już jest wiosna. Jak jest wiosna, to wiadomo, Wielkanoc. No ale właśnie, moi drodzy, czy na Wielkanoc my musimy za każdym razem jeść te jajka faszerowane, gotowane, do tego sałatka jarzynowa, no i jakaś wędlina? A co powiecie o prostej historii? Jajka w zielonym otoczeniu. Proste historie, moje historie. Wspomniałem o zielonym otoczeniu? Jak najbardziej będzie, a to dzięki temu, dzięki prostym historiom. A w nich, proszę bardzo, szpinak, groszek, brokuł, cukinia i cebula. Teraz jaka moja rola? Jajka rozdzielamy na czynniki pierwsze. Trochę dobrego sera dojrzewającego, może być polski, może być włoski. Ser dodany, pieprz kolorowy dodany, do tego jeszcze oczywiście nieduża ilość soli. To wszystko w białkach. Nieduża ilość dobrej, wysokoprocentowej śmietanki. Coś, co nam daje krzepę, co nam daje siłę. No oczywiście chrzan tarty. Zapach warzyw, masła, aż się prosi, żeby dołożyć trochę siekanego koperku. Masa białkowo-serowo-śmietanowo-chrzanowa delikatnie zaczyna się zapiekać. To przychodzi moment na to, żebyśmy na wierzch wysypywali nasze proste, zielone historie. Na koniec wspomniane na samym początku oznaki wiosny. Rodzinna patelnia, świąteczna patelnia. Prosta historia. To moja historia, którą Wam dedykuję.